Witam Państwa bardzo serdecznie. Krzysztof Gasparski, siódmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku jako PROCAM Polska. Zacznijmy od czego? Od pogody. Jak nie do końca się wie, o czym mówić, to się mówi o pogodzie, ale to jest temat faktycznie obecnie bardzo mocno przez Państwa drążony i nie tylko w własnych, wypatrzonych i, i ulubionych prognozach pogody, ale także w telefonach choćby do mnie. Więc to, co, to, co widać, to, że może być przekropnie, ale to, że przede wszystkim jest zimno i należy się cieszyć, że jest przekropnie i że jest zimno, bo zimno to nie zawsze znaczy przymrozki, a to spędzało Państwu ostatnio znowu sen z oczu. Kilka przymrozków wystąpiło, ale przede wszystkim były zapowiadane na, z wtorku na, na środę i tak sobie podglądnę, mimo że do Państwa mówię, nie popatrzę Państwu w oczy, to nie znaczy, że cyganie. Ale powiedzmy Sandomierszczyzna, Klimontów, widzę, że przymrozki odwołane. A czemu? Bo chyba temu, że troszeczkę się zachmurzyło, bo widać przekropność we wtorek i przekropność w czwartek i to nam ratuje skórę. Jeżeli popatrzę w Warkę, to też y, chyba jest ratunek, bo jak do tej pory mówiło się, że przymrozek będzie, to co prawda przekropności wielkiej nie widać, tylko jakieś tam ewentualnie konwekcyjne opady, ale już temperatura nawet odczuwalna teoretycznie powyżej zera, więc być może yy, klęski tragedii w tym zakresie nie będzie. Błędów, podobna sytuacja, też yy, no, bym powiedział ciepło, około pięciu stopni na plusie w nocy, to bym powiedział upały jak na obecną chwilę. Nowy Sącz, to sama sytuacja, tutaj troszeczkę blisko zera, ale może się też udać. Znów wtorek przekropny, czwartek przekropny, w środę wcześnie rano ryzyko jakieś występuje. I Lubelszczyzna też wydawałoby się, że na dzień dzisiejszy przymrozki zostały odwołane, chociaż w Niemcach powiat lubelski widzę, że tam ta odczuwalna do zera temperatura może, może dochodzić. I to, bym powiedział, powoduje, że, że może się nam udać, no ale coś za coś. Nie pryskamy na przymrozki teoretycznie, to mamy do czynienia choćby też i wyłącznie ze stresami roślin. To, że jest zimno, to powoduje, że stresy w roślinie występują. Jak obserwuję zawiązanie owoców, to też mam pytanie w ogóle, jak to się będzie zachowywało. Nie mam jasnej sytuacji i nie wiem, co Państwu mogę w tym zakresie odpowiedzieć. Część zawiązków Na przykład na moreli duża, część jest mała. I teraz pytanie, czy te małe się osypią, czy, czy niekoniecznie. W duchu prawideł tak najczęściej bywa. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że kwitnienie, okres kwitnienia był taki dziurawy trochę, czyli pierwszy dzień kwitnięcia był pogodny i pszczoły szalały, ale drugi, trzeci, czwarty było załamanie pogody, a później znowu ta pogoda się troszeczkę wyklarowała, to może się okazać, że jest po prostu przesunięcie owocowania i ta część zawiązków oczywiście też zostanie. Za wcześnie chyba moim zdaniem, żeby o tym jeszcze wyrokować. To jest pierwsza rzecz. Natomiast musimy popatrzeć, że przymrozki to jedno, ilość opadów to drugie, infekcja to trzecie. Przy tak niskich temperaturach nie do końca mówimy o bardzo częstych infekcjach, jeżeli chodzi o parcha. Jeżeli popatrzymy, znów sobie podglądnę to, co Państwo zobaczycie yy, też na, na planszy za mną czy przede mną, to parch na przykład w okolicach Lublina to pierwszego maja ostatnia infekcja. Nie jest to jakieś zagrożenie. To z czego to wynikało? Między innymi z tego, że te temperatury też nie pozwalały naliczać tego w sposób jakiś taki silny. Jeżeli chodzi o infekcję w Brzeznej, czyli na południu koło Nowego Sącza, pierwszego maja infekcja silna miała miejsce, skończyła się, zakończyła się. Natomiast infekcja słaba miała jeszcze miejsce trzeciego maja, więc od dwudziestej drugiej tam przez jakiś czas, więc to trzeba też mieć na uwadze i liczyć. Natomiast jeszcze koło, po szóstym, między szóstym a siódmym maja infekcja prawie się naliczyła, co yy, to jest, jak ja to lubię powiedzieć czasem, że ktoś jest prawie w ciąży, czyli jest albo nie jest. Więc tu bym brał tą infekcję jednak pod uwagę, że ryzyko, że parch wystąpił było, bo presja zarodników była duża. Jeżeli chodzi o Sandomierz, czwartego maja rano, jeżeli stacja Milczany wykazała, ale na przykład stacja w Pęchowie nie wykazała tej infekcji, więc to ma znaczenie. Natomiast taka silna infekcja ostatnia była pierwszego maja. Liczymy, że ten okres mieliście Państwo zabezpieczony. Czyli jeżeli był ten okres zabezpieczony, bo ilość opadów nie była wielka, to nie mówimy o wybieraniu produktów, które działają sto dwadzieścia godzin powiedzmy do tyłu, bo tamten okres był w moim rozumieniu zabezpieczony. Jeżeli ktoś miał to zrobione, to teoretycznie w tej chwili zabieg zwykłym kaptanem w zwykłej dawce, czy delanem w zwykłej dawce niepodniesionej powinien być wystarczającym zabiegiem. Natomiast jeżeli pomyślimy o tym, że koniec kwitnienia jeszcze trwa, to warto byłoby zabezpieczyć także te kwiaty przeciwko chorobom przechowalniczym i warto byłoby tutaj dorzucić coś z grupy anilinopirymidyn, czyli mytos, chorus, to są tego typu produkty w mieszaninie właśnie z kaptanem czy delanem w zwykłych dawkach, tak jak wspomniałem, kaptan, delan, bo liczę, że tych infekcji u Państwa nie było. Jeżeli wracać do parcha w Bożęcinie, czyli, czyli Grójecczyzna Błędów, to mamy dziewiątej godzinie trzydziestego kwietnia, czyli dokładnie ta sama sytuacja, słabą infekcję, też już powinna być zabezpieczona. Jeżeli chodzi o Bożęcin, to możemy powiedzieć, że doszło tam, ta infekcja słaba przerodziła się w silną infekcję, ale to było o szóstej godzinie trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Z kolei w Warce była słaba infekcja, się właśnie tak samo skończyła i osiągnęła ona także, jak widać, poziom infekcji silnej. I jeżeli popatrzymy na teren Łowicza, to w Rybnie parch jabłoni osiągnął tylko infekcję słabą, nie doszło tam do silnej infekcji z, z naszych wskazań o siódmej trzydziestego kwietnia, czyli znowu dalej nie musimy się bać. Jeżeli to było zrobione, tamten okres, jeżeli był zabezpieczony, to praktycznie same preparaty kontaktowe powinny być wystarczające. I teraz pytanie, yy, czy to wystarczy? Ja może wrócę do tego, że, że możemy tam przy okazji myśleć o nawożeniu, stymulacji yy, i walce yy, właśnie z ochroną kwiatów. Ale płynnie może, jak jestem przy infekcjach i, i, i podglądam sobie te, te obrazy, to przejdę do brunatnej zgnilizny drzew pestkowych, bo tutaj zgoła odmiennie wygląda sytuacja, bo jeżeli popatrzymy na, na Rybno, na stację w Rybnie, to pokazuje nam infekcję ostatnią jeszcze trzeciego maja, yy, czyli była krótka, ale była. Ale jeżeli popatrzymy na teren Warki, to infekcje brunatnej zgnilizny zostały praktycznie naliczone no, codziennie, bo i pierwszego, i drugiego maja, i trzeciego maja, czwartego nie podskoczyło, ale piątego maja znowu infekcja brunatnej zgnilizny miała miejsce i to jest dosyć mocno kłopotliwe. Jeżeli chodzi o teren Sandomierza, to stacja w, w Pęchowie yy, tak samo podobnie, bo i pierwszego, i drugiego I czwartego, i piątego, i szóstego maja infekcja brunatnej miała miejsce i to długie były infekcje. Świężyce koło Koprzywnicy, więc też teren Sandomierszczyzny, tylko tej nadwiślańskiej części dokładnie ta sama sytuacja. Infekcja za infekcją, czyli bardzo newralgiczny moment. Musimy się liczyć z tym, że mumie na śliwach na przykład zostały, więc presja tej choroby była zdecydowanie większa. To powoduje, że z automatu dochodzi łatwo do porażenia kwiatów. Jak są kwiaty porażone, to dochodzi od razu do porażenia całych często gałęzi i wypadania, usychaniu tych drzew. Ale oprócz brunatnej zgnilizny możemy zaobserwować także w sadzie objawy już raków bakteryjnych, które te infekcje także w tym okresie okołokwitnieniowym potrafią mieć miejsce. W przypadku raków bakteryjnych możemy mówić o stosowaniu jeszcze produktów miedziowych po to, żeby to ograniczać. W przypadku brunatnej zgnilizny, jak już wspominałem, okres kwitnienia to musi być górna półka produktów do stosowania. Zachęcaliśmy poprzednio do Luny. W tej chwili w tym okresie takim zimniejszym wydaje się, że Signum czy Switch, czyli te produkty nie tak o działaniu układowym, te, które mogą się spisywać w temperaturach niższych, mogłyby mieć miejsce i do tego chętnie za, do tego zachęcam. Natomiast popatrzmy, jeżeli mamy temperatury dwa pięć stopni, a tak mamy mieć powiedzmy z wtorku na środę bezwietrznie warunki idealne do wykonania zabiegu pod warunkiem, żeby była temperatura. Czyli jeżeli pryskamy kaptanem, możemy. Jeżeli pryskamy czymś, co ma mieć działanie wgłębne, jednak jest to zdecydowanie za nisko. I jeżeli mówimy o takich temperaturach, ja zachęcam do tego, żeby korzystać z produktów kontaktowych, nawet tylko i wyłącznie czasem, yy, opartych na przykład na kaptanie i tutaj mogłoby być orthocide, ale żeby przybliżyć i żebym ja oddech złapał, to kolegę wpuścimy, niech kilka słów o orthocide Państwu powie.
Jeśli chodzi o substancję kaptan, mamy wiele produktów dostępnych na rynku. Formulacja kaptanu w postaci preparatu orthocide W D G, Water Dispersible Granule, jest cały czas unowocześniana. Tutaj powiem, że preparat możemy bezpośrednio aplikować do beczki.
Co, co skraca proces przygotowywania cieczy roboczej i co ważne jest, nie ma ryzyka dla sadownika, jeśli chodzi o pylenie substancji, jest całkowicie bezpieczny pod tym względem. Preparat Orthocide osiemdziesiąt W D G jest fungicydem kontaktowym o działaniu zapobiegawczym i interwencyjnym. Preparat ten ma szeroką rejestrację w uprawach sadowniczych. Przypomnę, że ma rejestrację na parcha jabłoni i tutaj możemy go stosować od sześciu do ośmiu razy w ciągu całego sezonu, z tym, że ostatni zabieg wykonujemy maksymalnie do czterech tygodni przed zbiorami, bo przypomnę, w uprawie jabłoni i gruszy preparat ma dwadzieścia osiem dni karencji. Jeśli chodzi o pozostałe uprawy, rejestrację ma również na gruszy, tak, do zwalczania parcha jabłoni. Również możemy używać go do interwencyjnie do trzydziestu sześciu godzin po infekcji. Dalej rejestracja na wiśni, gorzka zgnilizna wiśni. Zabieg wykonujemy w okresie opadania płatków. No i tutaj zarówno na jabłoni, gruszy i wiśni dawka stosowania tego fungicydu to jest jeden przecinek dziewięć kilograma na hektar.
Dobra, wracając teraz do ochrony, to zacznijmy od, od tego, czego jest najwięcej w kraju, czyli od jabłoni. Tak jak wspomniałem, jeśli jest bardzo paskudna pogoda, wystarczą kaptany. Jeżeli są troszeczkę lepsze, godniejsze warunki, a macie jeszcze Państwo kwitnienie w sadach, to tam zachęcam, żeby do tych kaptanów, do tego ortocide czy do tego mertopu dorzucić jednak coś na ochronę kwiatów, coś więcej na ochronę kwiatów, bo kaptany sobie z tym też nieźle radziły, ale zdecydowanie szerszą paletę ma, dajmy na to, mytos. Więc łączmy to, po kwitnieniu przechodzimy już na innego typu rozwiązania. I teraz pytania. Wiele osób, jeżeli podglądam gdzieś tam zakupy albo słyszę od doradców terenowych, co robi, no uzbroiła się w preparaty układowe, to co wspominałem, próbując cofnąć się do infekcji tej tylnej. I teraz pytanie, czy to jest dobry pomysł, czy nie. Być może konieczny, natomiast pamiętajcie Państwo, że te preparaty czym dalej muszą sięgnąć, tym będą wykazywać mniejszą skuteczność. Oprócz tego temperatura, jeżeli będzie pięć osiem stopni, to pytanie, czy jest w ogóle sens z tym pryskać. Jeżeli będzie dwanaście, to ja bym powiedział, że to jest absolutne minimum, żeby te preparaty mogły zadziałać. One mogą zadziałać pod warunkiem, że ta wilgotność będzie w nocy dosyć długa. To przy dwunastu stopniach one mogą godny poziom także osiągnąć. Tu mówimy, dajmy na to, o, o stosowanie orthocide plus walor, dajmy na to, yy, czyli difenokonazol w uprawie yy, drzew pestkowych wiśni, dajmy na to. I jeżeli tutaj jesteśmy przy tym aspekcie piętnaście osiemnaście, to skuteczność produktów będzie wzrastać. Najlepiej by było, jakby było osiemnaście i powyżej. Jeszcze przy w miarę wysokiej wilgotności, żeby się to i bezwietrznej pogodzie dobrze wchłonęło. Wtedy to działanie do tyłu może być w miarę dobre. Jeżeli chodzi o szkodniki, widzę mszyce, nie widzę jeszcze innych zagrożeń. Na moreli dostałem ładne zdjęcie, gdzie widać, że jakieś chrząszcze wpadły i, i zawiązkami się posiliły. Na to proszę zwracać też uwagę, lustrować teraz sady, bo szkodników będzie co niemiara. Owocnice, yy, ciągle jakieś plątające się kwieciaki, które z tych pąków nierozwiniętych w fazie niejako balona zczerniałych yy, można spotkać. To trzeba obserwować. Mszyc coraz więcej, natomiast my na ten okres pokwitnieniowy zachęcam, żeby wstrzymać się jeszcze z tydzień, bo się powinno ocieplić, wtedy skuteczność produktów będzie dobra. Piorun, dajmy na to, w połączeniu z siltakiem może nam szeroką paletę szkodników zwalczyć, natomiast muszą być do tego warunki i szkodniki nie mogą być specjalnie pochowane. Gibereliny, Regulex, Promalin, to są te rzeczy, które powinniśmy na ten moment zastosować. Tylko jak? Znowu musimy polować. Pytanie, jakie są temperatury. Odpowiednie są wysokie, w bezwietrznych, wilgotnych warunkach. Natomiast jeżeli są niższe temperatury, to zdecydowanie musi być to czas pobieralności większy, analogicznie jak przy innych sprawach. I teraz Regulex czy Promalin? Regulex to jest sama giberelina G A cztery plus siedem, natomiast Promalin to jest giberelina G A cztery plus siedem z, benzylo, z szóstką, z benzyloadeniną szóstką. Czyli tak jakby to, co jest w Regulexie, połączone z tym, co jest w, w Maxcelu. Dajmy na to. Który wybrać, który kupić? No zależy. Jeżeli mówimy o warunkach po mrozie, czyli gdyby te warunki stresowe po mrozie wyskoczyły, to zdecydowanie polecam, żeby wybrać Regulex i nim nie czekać, nawet jeżeli te temperatury nie będą do końca sprzyjające, to wykonać ten zabieg Jeszcze tego samego dnia, jeżeli mówimy o temperaturach osiem dziesięć stopni. Jeżeli następnego dnia miałoby być dwanaście piętnaście, warto się z tym zabiegiem wstrzymać, pod warunkiem, że nie będzie dzień później istotnie mocno wiało. Yy, Promalin, taka kilka uwaga, można będzie pewnie na naszej stronie gdzieś ten artykuł zamieścimy, yy, zobaczyć, że nie zawsze podnoszenie dawki musi być skuteczne. W pewnych warunkach okazuje się, że w doświadczeniach może wyjść, że dawka dwadzieścia pięć, dwudziestopięciogramowa może wyjść w doświadczeniach lepiej jak pięćdziesięciogramowa. Zależy to od odmiany, od podkładki, od warunków, od roku badania. Więc tutaj pewnie jakąś rozwagę zachęcam. Może w przyszłym komunikacie podam więcej o, o tym doświadczeniu. Jeżeli chodzi o przerzedzanie, bo wszystko nam się narzuca. Pomonitu jako tako nie mamy, bo to już nie jest produkt do przerzedzania, a jedynie nawóz. Natomiast pokazał się Fixor, który ma dwukrotnie bardziej stężoną substancję aktywną i on jest zarejestrowany do, do przerzedzania. Możemy go zrobić sto pięćdziesiąt dwieście mililitrów, dwieście pięćdziesiąt mililitrów z mocznikiem jeden półtora procent. To jest koniec właśnie opadania płatków. Byłby to ten, ten moment do, do zrobienia. Przypomnę, że mamy czas jeszcze już na Avalon, tak w drzewach ziarnkowych, tych, które skończyły kwitnąć, ale także w drzewach pestkowych, w czereśni, śliwie, bo one są już zdecydowanie najczęściej po kwitnieniu. Yy, czereśnia, ja bym powiedział końcówka kwitnienia, znowu jeszcze powiem, z racji tej wspomnianej brunatnej zgnilizny, tej dużej presji Signum czy Switch jako produkty obowiązkowe. No i jeszcze nie powiedziałem o preparatach algowych. Przed przymrozkiem, yy, czyli swego rodzaju stymulacja, przygotowanie do przymrozków. No i z racji tego, że jest to koniec kwitnienia, a na ten okres są dedykowane tego typu produkty, Super pięćdziesiąt Alge pięćset litr do litr dwadzieścia, jak się da półtora litra, zdecydowanie też bardzo dobry efekt w tych stresowych momentach. Kolejna rzecz, nawożenie fosforem i początek nawożenia wapniem. Łączy to produkt ProHorti Calfos, czyli dla tych, którzy stosują awalony, zapominają o fosforze, zapominają o innych rzeczach, oni mają gotowe. Dla tych, którzy chcą wskoczyć dodatkowo już z nawożeniem wapniowym, mogą sięgać po mrówkę. Dla tych, którzy tej technologii nie stosują, ProHorti Calfos, yy, przemiennie z ProHorti Micro M G. To jeżeli mówimy o nawozach krystalicznych, ten Micro M G możemy połączyć z ProHorti fosforowym, pięć, dziesięć, przepraszam, dziesięć, pięćdziesiąt i sześć, jeżeli chodzi o N P K.
Natomiast ci, co wybierają technologię z kolei T M A C, jeszcze inną, no mają do wyboru też godnie dużo na ten moment produktów, bo jeżeli mówimy, dajmy na to o gruszy, można by było ją podstymulować Vitalem, czyli takim N P K z kompletem mikroelementów. Jeżeli mówimy o wszystkich gatunkach, Maxifrutem i to możemy Maxifrut łączyć z gibereliną. Takie są naj, naj, powiedzmy najciekawsze pomysły, ale możemy też z racji chłodów sięgnąć jeszcze po Axisa, czyli tutaj ten, co ma jeszcze cynk w sobie, czyli zwiększa tolerancję na, na właśnie niskie temperatury. No i narobiło się nam całkiem godnie i całkiem dużo w śliwie Sintop, Topsin, powiedzmy to jest ten okres, no ale znowu te temperatury wypadałoby, żeby, żeby koło dwunastu stopni było. Reszta jest dokładnie taka sama. Chyba wyczerpałem i czas, i pomysły. Na dzisiaj tyle, będzie coraz więcej do omawiania, natomiast te zabiegi będą nas już kosztować coraz mniej, bo okres kwitnienia był tym okresem najbardziej kosztownym. Później troszeczkę będzie lżej, jeśli się dobrze obronimy. Dziękuję.